Cześć, dzień dobry. <laughs> Witam Was serdecznie ponownie. Bardzo jest mi miło, że mnie odwiedzacie. Dla wszystkich nowych osób, yy, ja mam na imię Ola, także mm, miło mi Was gościć. Odwiedzajcie regularnie, subskrybujcie, lajkujcie, podawajcie dalej, może się komuś to przyda. Bardzo Wam dziękuję za tutaj liczne oczywiście te komentarze, cały czas się coś dzieje, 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 oczywiście najbardziej w obrębie tego, dlaczego kobiety zdradzają, jakie my jesteśmy, słuchajcie, straszne. <laughs> E, ale też tego, czego oczekujemy. Kontrowersja trochę poszła, aktywnie się dzieje, dzieje, dzieje. Super, bardzo się cieszę, lubię, fajnie, fajnie, bardzo się cieszę. Komentujcie, dawajcie od siebie. Każdy ma swoje jakieś tam zdanie, doświadczenia, poglądy. Macie mieć do tego predyspozycje i możliwości. Słuchajcie, dzisiaj temat <clears throat> będzie związany z Tinderem. <laughs> Tak sobie myślałam, że w sumie nagram chętnie na ten temat coś, bo mam też pewne spostrzeżenia, jakby czy z opowiadań znajomych, ludzi wokół mnie, klientek moich, klientów i innych, innych osób. Sama gdzieś tam też jakiś tam epizod miałam z tym, więc myślę, że mogę się troszkę wypowiedzieć i chętnie Wam coś powiem na ten temat. A więc jak to jest z tym Tinderem? Jak to jest z tym poznawaniem osoby przez internet? Skupię się stricte na Tinderze, ale zapamiętajcie sobie, że jakby Facebook, Instagram to też jest poznawanie kogoś online tak naprawdę. A jak jest kwestia z Tinderem? Czy możemy kogoś tam poznać takiego wartościowego, czy nie? Czy tam są same osoby, które chcą tylko jednego, czy też są osoby warte uwagi i zaufania i naszej ogólnie zainteresowania naszego? Wiecie co, bym powiedziała to na dwa, dwa sposoby. Pierwsze, zależy czego my szukamy, tak naprawdę. I zależy od tego po prostu, czy my chcemy i czy my wierzymy jakby, o tak powiem, czy my wierzymy, że można kogoś tam spotkać wartościowego. Bo patrzcie, jeżeli szukamy stałej relacji, to będziemy w większości wybierać i przyciągać osoby, które też szukają tam stałej relacji. Natomiast też jeżeli będzie sytuacja, że na przykład my będziemy myśleć cały czas, że tam są same osoby, które chcą nas zaciągnąć tylko do łóżka, że tam są po prostu faceci, którzy nie wiedzą, albo kobiety, które, że nie, które nie wiedzą, czego chcą, że mm, albo tylko kobiety, które chcą jednego. Posłuchajcie, też się nasłuchałam dużo ciekawych <laughs> rzeczy i też jestem, powiem, troszkę i w szoku, ale yy, fajne zestawienie, ciekawe. E, więc tak, zobaczcie, e, to, czego my szukamy, to też będziemy gdzieś tam dostawać. Więc jest taki też aspekt tego, że Yy, ja powiem teraz z perspektywy mężczyzn, którzy też opowiadali mi, jakie tam kobiety też są. No i słuchajcie, tam w większości też kobiety na przykład odpowiadają aha, okej, dobra, albo w ogóle nic się nie odzywa, albo w ogóle nic nie odpisze, albo dobra, ale idziemy do łóżka? A dobra, to chodź się spotkamy tam, ale ty stawiasz. I wiecie, jakby takie aspekty są, że mm, tam też kobiety wychodzą z tymi inicjatywą i propozycją od razu, bezpośrednio. Od razu. To co? Seks czy nie? <laughs> Więc to nie jest tylko tak, że to faceci też tak tylko robią na tym Tinderze, ale to kobiety też tak robią. No i ja tak z deczka na początku trochę nie wierzyłam, jak koledzy czy jacyś inni panowie opowiadali o tym, że właśnie, no Jezu, jak tam trudno jest spotkać normalną kobietę. Ja sobie myślę, kurde, serio? No zawsze oczywiście się mówiło, że to mężczyźni tam są tacy i tacy, że oni tylko chcą wykorzystać co jednego i tak dalej, i tak dalej. No dobra, też tacy są, ale są tacy i tacy. Tak samo jest myślę z kobietami, że są takie i takie. I już kwestia jest tego, czego my szukamy, co chcemy i czy się boimy i wierzymy. Jeżeli wierzymy, że znajdziemy kogoś wartościowego i fajnego, to tak będzie. Ja słuchajcie, jak czasami e, miałam jakiś tam epizod, że byłam, tam siedziałam, to poznałam wspaniałych mężczyzn. Oczywiście też byli jacyś tam dziwni tacy, e, którzy tylko wiadomo, chcieli sobie pogadać o jednym i, i tam nie było żadnej inteligentnej rozmowy, e, tylko po prostu była cały czas beka beka albo po prostu gadanie o dupie Marynie, tak powiem. Więc to tak naprawdę, wiecie, jeden dzień, dwa jest może śmiesznie, fajnie, wesoło, a później to już się robi nudne. I, ale też byli mężczyźni bardzo wartościowi, którzy po prostu mają coś w głowie, którzy wiedzą, czego chcą, którzy tak naprawdę mają poukładane życie, tylko po prostu, no nie wiem, na przykład nie mają czasu na stricte takie randki, kogoś tak poznać na żywo, ciężko im i dlatego po prostu siedzą też na tych portalach. E, więc to, na czym skupiamy uwagę, to czego chcemy, czego szukamy, to to dostaniemy. Więc jakby dla wszystkich kobiet, które pragną znaleźć na Tinderze sobie mężczyznę, czy gdzieś na w on, sieci i ogólnie w online, to jest to możliwe. Panowie i, pa, panowie i panie, tak Wam powiem. Jest możliwe znaleźć i kobietę, i mężczyznę. Przykład nawet moich jakichś klientek czy znajomych, mam sporo takich sytuacji, gdzie ktoś się poznał, teraz mają dziecko, teraz się na przykład zaraz hajtają, albo już są ohajtani. Także pary są i istnieją. To jest tylko portal taki, to jest społeczność, to jest social media takie, które mają pomóc i ułatwić tak naprawdę iść w tym kierunku. E, więc powiem Wam, Że znów nastawienie i podejście ma znaczenie, no to jakby yy, fajnie by było, bardzo chciałabym, żeby też pod tym filmikiem znalazło się sporo komentarzy takich związanych, co Wy o tym sądzicie, jakie Wy macie doświadczenia, czy ktoś z Was korzystał z Tindera i yy, może ktoś yy, znalazł miłość życia, może ktoś przejechał się straszliwie i już nigdy w życiu nie założy Tindera i nie chce tak w taki sposób. Yy, może ktoś yy, po prostu ma jakieś fajne historie, ciekawe, no albo mniej ciekawe, ale to już nie musi o tych mniej ciekawych opowiadać. Natomiast zachęcam Was bardzo, bardzo, żebyście to zrobili. Yy, więc jakby słuchajcie, tak kto z Was ma ochotę i chce, to nie jest żaden wstyd i nic złego, że siedzicie sobie na Tinderze czy yy, poznajecie tam ludzi. To jest to samo, takie wszystko to samo, jakbyście poznali na Instagramie, na Facebooku, yy, gdzieś w sieci, po prostu. Yy, Różne rzeczy się zdarzają, świat jest y, tak naprawdę y, malutki i, i, i niesamowity i dzieją się rzeczy niespodziewane, więc to się też, to też tak wygląda. No i wiecie co, tak jakby dużo jest różnych y, opcji, historii. Każdy gdzieś z tych ludzi, którzy tam są, mają jakąś tam swoją historię, y, bo każdy z nas jest człowiekiem i każdy z nas ma swoją historię, ma swoje traumy, ma swoje przeżycia, ma swoje doświadczenia. No i to samo jest z tymi ludźmi, którzy tam też są, więc tam też można znaleźć normalnych, fajnych, fantastycznych ludzi, mężczyzn i kobiety. Później można stworzyć cudowne związki, można stworzyć cudowne małżeństwa. Kwestia jest tego podejścia. I jakby y, ja powiem Wam osobiście, że y, zawsze wolałam poznawać kogoś na żywo. Po prostu. To, to było takie samoistne ze mnie. To, to, to nie wiem od czego może to zależy, po prostu mm, ja lubię rozmawiać z człowiekiem, bo mnie na przykład w człowieku bardziej intryguje i inspiruje jego właśnie inteligencja, to co ma do powiedzenia. I, i to jest fajne, wiecie, a jakby czasami jest tak, że no na żywo to jest rozmowa, to od razu wiadomo też, czy jakby fajnie się gada, czy się nie gada. A online świat jest, no tam jest wszystko <laughs> dozwolone. Tam naprawdę jest dużo rzeczy jest dozwolonych, yy, można być kimś innym e, niż się jest naprawdę. W życiu realnym te, można też kogoś udawać, wiadomo, ale jakby nie będzie się stricte no, takim innym człowiekiem jak w sieci. No i też jakby, słuchajcie, czasami pisząc różne rzeczy, tak, więcej, może mniej powiemy czasami na żywo niż napiszemy, bo po prostu bardziej odważni jesteśmy, jak nie widzimy drugiej osoby, nie widzimy reakcji, nie widzimy tych różnych rzeczy. No ale mówię, słysza, słyszałam już i znam i dużo gdzieś tam fajnych relacji, związków, które są długie, które już są wartościowe i po prostu nawet wieloletnie z tych, z Tindera, także da się, jeżeli ktoś sobie to próbuje, pisze, nie poddawajcie się, tylko zmieńcie sobie myślenie ewentualnie, albo też zależy od tego, co szukacie. Bo jak szukacie sobie na jedną noc, czy po prostu do przygody, do zabawy, albo na czasu umilacza kogoś, To myślę, że też znajdziecie jak najbardziej. Jeżeli szukacie kogoś bardziej na stałe, to też fajnie. Natomiast słuchajcie, jest taka pewna pułapka. Może być pewna pułapka, e, że bardzo często e, ci mężczyźni, myślę, że kobiety też, ale ci mężczyźni, którzy e, szukają tego związku, mm, na przykład po trzydziestce faceci, to też mają bardzo dużą presję. Bardzo dużą presję społeczeństwa, nie potrafią sobie z tym poradzić i potrzebują od razu. Chcą żony, <laughs> dzieci, albo nawet jak nie chcą dzieci, to żonę od razu, ślub, wszystko naraz. Już znacie miesiąc i już ci pierścionek kupuję. No to słuchajcie, z tym to trzeba uważać, bo to jest już dziwne i to nie jest normalne. Ja wiem, że można się zakochać, ja wiem, że można endorfinki i wszystko cudowne, wspaniałe, no ale zejdźmy trochę na ziemię i pomyślmy sobie, czy rzeczywiście to jest normalne, bo to, ale to będzie się czuło, tą, słuchajcie, presję. Yy, bardzo często mężczyźni po tej trzydziestce na przykład mówią, o, bo ja już jestem stary, albo o, bo otoczenie mi mówi, albo o, bo y, będę starą panną, albo będę kawalerem, o, już by się przydało, o, ktoś tam już mi mówi, o, tu mi znajomy mówi, o, tu mi mama mówi, o, tu coś tam mi mówi. Olejcie to. Słuchajcie, to jest wasze życie. Więc to, jak podejdziecie do tego, i to taki mój apel do Was, i szczególnie do kobiet, bo jakby mm, co złego jest w tym, że na przykład kobieta jest singielką, ale to samo facet. Co w tym jest złego? Czy osoby wtedy nie są kompletne? Czy są mniej warte? Nie. Więc jakby odpowiadajcie sobie czasami, jeżeli ktoś wam coś truje, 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 gada, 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 to wy mówcie, i co z tego? <laughs> Zobaczycie, jak fajnie się będzie wam żyło i lżej. E, ale randkujcie, cieszcie się tym, bo yy, to tak też do kobiet, bo często kobiety nie wiedzą, jakich szukają tych mężczyzn. Czasami jak porandkujecie, to będziecie bardziej yy, wiedziały, czego chcecie, czego nie chcecie. Yy, a tylko poznacie to tak na dobrą sprawę po tym, jak będziecie poznawać ludzi i poznawać różnych mężczyzn. Tak naprawdę. Dobra, to zostawiam Was z tym yy, i czekam na jakieś komentarze szalone. <laughs> Pozdrawiam, buziaki.